Było bardzo żywiołowo i to mnie bardzo cieszy. Nasza mentalność dzisiaj była naprawdę na dobrym poziomie. Byliśmy agresywni, nie pozwoliliśmy przeciwnikowi odskoczyć gdzieś tam na jakąś przewagę punktową, a w trzecim secie naszą dobrą grą, na pewno w dużej mierze dzięki zagrywce Milada i dzięki naszym obronom, wróciliśmy do meczu i znów byliśmy agresywni. Cieszy mnie, że wygrywaliśmy długie wymiany, kontrataki, wyciągaliśmy piłki gdzieś z band i potrafiliśmy te akcje przechylać na naszą korzyść. To buduje mentalność drużyny i my tą mentalność sobie dzisiaj zbudowaliśmy. Z tego jestem zadowolony najbardziej i bardzo mnie cieszy, tak jak mówię, nasza postawa, bo byliśmy naprawdę dzisiaj gotowi do wojny, a takich wojen w tej lidze nas czeka jeszcze bardzo dużo. Będę konsekwentny i będę mówił, że mamy duże rezerwy, tak? Ciężko się pokusić o konkretne procenty. Ja wiem, że przez większość swojego życia operowałem na liczbach, ale no to jest jednak bardzo trudne, bo każdy zawodnik jest indywidualnie w innym momencie, tak? My jeszcze nie mamy drużyny, gdzie jest taki wspólny mianownik i każdy wie, że jest mniej więcej w tym samym momencie. Nie. Dzisiaj akurat odpoczął sobie Artur Szalpuk i myślę, że bardzo dobrze, bo jest mu to też potrzebne. Po niektórych widać większe zmęczenie, a po niektórych, tak jak po Miladzie, który zagrał drugi świetny mecz z rzędu, widać, że troszeczkę złapał tej świeżości i myślę, że nasza praca też, jeśli chodzi o same treningi, o przygotowanie fizyczne, jest na dobrym poziomie.
Dla nas jest był bardzo ciężki mecz, specjalnie ten trzeci, gdzie są oni od starta robili agresję na zagrywkę. Widzieliśmy, że chcieli podać 100-120%. Z drugiej strony my graliśmy mądro i na końcu wygraliśmy trzeci set. Myślę, że jest to pierwszy, tak powiedzmy, mocny mecz od początku ligi. Mieliśmy takich pięć meczów, gdzie byliśmy wielki faworyty. Teraz myślę, że jest to tylko pierwszy mecz, który będziemy grali tak dobrze. Następny mecz z Zaksą, też derby. Mam nadzieję, że będzie dobrze.
Oczywiście możemy porozmawiać o tym, że tych momentów było dużo więcej, bo ten mecz mimo wszystko był jeden z lepszych mimo wszystko w naszym wykonaniu, ale to nam nie wystarczyło, żeby w ogóle rywalizować, bo nie złamaliśmy pewności siebie Bełchatowa, nie złamaliśmy, bo oni grali dosyć spokojnie, dosyć pewnie. Grali bardzo dobrze na piłce, którą nawet źle przyjęli, w sensie wysokiej piłki, grali bardzo dobrze technicznie, obijając nasz blok. Byliśmy mało skuteczni na pewno w tym momencie, a my robiliśmy za dużo błędów po naszych obronach, więc no wynik na pewno, my możemy rozmawiać o meczu, ale wynik każdy zobaczy czy 0, to każdy wynik przyjmuje, więc nic nam mi na pocieszenie, że ten zespół grał dzisiaj na pewno troszkę lepszą siatkówkę niż wcześniej, ale wynik nie jest korzystny dalej. O ile sam mecz na pewno jest zawsze trudny, o tyle samo przygotowanie do meczu nie jest łatwe, bo nie mamy Marcinka Możdżonka już kilka tygodni. Damian Schulz, tak naprawdę od 2 dni gdzieś go zebraliśmy po Gdańsku, bo też miał tam lekki, lekki uraz z plecami. Zibi dzisiaj rano się znowu jakby wrócił do fajnej dyspozycji, dzisiaj rano znowu Ma problem z łydką. Później Bartek Lemański, dzisiaj miałem zielone światło, żeby go użyć, ale też nie w pełnym wymiarze, bo dopiero wraca po półtora miesiąca. Więc na pewno sama forma, ten czas, który mamy na trening, nie mamy go za dużo, ale forma na trening nie pozwala nam na to, żeby normalnie trenować. No życie to są rzeczy, które niestety są wpisane w sport zawodowy i to są niektóre stare urazy, niektóre urazy, które gdzieś są, przetoczyły się z lata, niektóre, które się oczywiście wydarzyły. Więc na pewno nie jest łatwo i to nam nie pomaga, ale na pewno to, czego nam brakuje najwięcej, to tej pewności siebie i wiary w tym i przede wszystkim zwycięstwa, żeby ten zespół jakby odpuściło to wszystko, że ta presja jakby od początku, która jest, że my musimy wygrać coś, na razie nie działa naszą korzyść, bo myślę, że mimo wszystko poziom nasz tej gry, pomimo przegranej dzisiaj był, myślę, że jednym mimo wszystko lepszych momentów w tym sezonie dla nas na razie przy tym pędzącej lidze niż to, co wcześniej graliśmy.
Nie ma co ukrywać, że była lepsza, ale no też my zagraliśmy troszeczkę lepiej niż w Gdańsku. Do pewnego momentu graliśmy punkt za punkt, ale w każdym secie jakby pojawiał się jeden moment, w którym ktoś wchodził na zagrywkę w drużynie Bełchatowa i robił tą różnicę. No i nam ciężko było potem podgonić. No nic, no wracamy zaraz do domu i trzeba to przeanalizować i musimy się koncentrować na następnym meczu, bo nie ma co ukrywać, że musimy zrobić wszystko, żeby kibice nasi byli zadowoleni, a na razie nie dajemy im do tego powodu. Nie mam zielonego pojęcia. Myślę, że jakbym wiedział, to jakoś byśmy zareagowali, ale myślę, że no na pewno wszystko po trochu. No. To nie ma tak, że jakby jeden element u nas zawodzi. No, wydaje mi się, że w każdym po trochu musimy się poprawić, w każdym elemencie.